Ładne? Ładne. To jest tylko na tak zwane diabelskie oko. Jak ktoś ma, to dajemy coś takiego i odbija. Ale film jest nie o tym. Film jest o pornografii. Dlaczego pornografia jest taka popularna w Kali Yuga, w czarnym wieku? Bo czarny wiek Kali Yuga to jest wiek seksu, hipokryzji i pieniędzy, posiadania materii. Jedna kropla spermy to jest czterdzieści kropli krwi. Więc zobaczcie, ja nie mówię o kreacji dzieci, bo kiedy jest czas na kreację, tak jak pojutrze będzie Ekadashi, to jest piękny dzień, żeby mąż z żoną próbował stworzyć nowe dziecko, nowe, nowe życie. I wtedy dziecko jest zbalansowane, bo Ekadashi to jest dzień harmonijny. Bo na przykład dziecko będzie zrobione w pełni i będzie za dużo energii, to dziecko nie będzie zbalansowane. Albo jak będzie w, w, dziecko zrobione w dniu, gdy księżyc oddaje energię zemsty, to dziecko będzie się mściło na rodzicach. To wszystko ma znaczenie. Ale wracając do pornografii. Ciało fizyczne, ciało astralne i ciało subtelne. Karmiczne, przyczynowe. W pornografii jest tak, że uciekamy z zmysłami w ciele fizycznym, ale dokarmiamy byty demoniczne w ciele astralnym. Dlatego pornografia jest tak niedobra i dlatego jest tak promowana przez demony w Kali Yuga. Bo oni wiedzą, że cały wasz święty płyn stąd idzie przez kręgosłup dołem i jest marnotrawiony przy pierwszą czakrę. Oni wiedzą, że tu wzrastacie, a tu spadacie. Dlatego czarna, czerwona czakra po, y, symbolizuje piekło, a tutaj fioletowa kontakt z boskością. Ktoś powie, że seks jest zdrowy czy niezdrowy, bo tak było uczone, tak w szkołach uczą, że dla relaksu seks. No nie. Zależy z kim, gdzie i jak. Jeżeli to jest twoja partnerka życiowa, to tak, wybrane dni. Dlaczego pies ma seks raz na pół roku i później o tym zapomina? Czy tam jakieś zwierzę? To tylko ludzie codziennie myślą o seksie, dlatego że umysł jest popsuty. To jest perverted mind. Dlatego tak jest. Wiemy, że wtedy ktoś nie kontroluje pięciu zmysłów. A seks to są oczy i dotyk. Najsilniejsze. W sensie seksualnym. Zamykasz oczy, nie dotykasz. I gdzie jest twoja dziewczyna? Nie ma.
Ale ktoś powie, a ja muszę, bo, bo jak nie ja, to ktoś inny ją zaciągnie do łóżka. No widzicie, jakie to myślenie. To on straci energię, nie ty. To jest twoja krew. Jedna kropla spermy to jest czterdzieści kropli krwi. Co innego seks z żoną to jest co innego, a co innego seks sportowy w sobotę na imprezie. Kończę. Po więcej szczegółów na priv. <laughs> Prywatna lekcja oczywiście. Miłego dnia.